Rozwiąż nierówność. X razy i w nawiasie x plus 4 jest mniejsze od x odjąć 2. Jak widzimy, jest to nierówność kwadratowa. Zgodnie z poleceniem musimy zapisać obliczenia. Rozwiązujemy. Aby rozwiązać nierówność kwadratową, najlepiej doprowadzić do postaci ax kwadrat plus bx plus c, znak nierówności i 0. To może być znak mniejszy, większy, no mniejszy bądź równy, większy bądź równy. Gdyby był znak równa się, to byłoby równanie. Zatem, jak widzimy, w pierwszej kolejności pozbędziemy się nawiasu. Wymnażamy ten x, który stoi przed nawiasem, przez każdy wyraz tego nawiasu, czyli x razy x to jest x kwadrat, x razy 4 plus 4x. To jest wymnożona strona lewa. Ale żeby nie przepisywać kilka razy, te wyrazy z prawej strony, zgodnie z tym, co tu widzieliśmy, wszystko musi być po lewej stronie, czyli przerzucam x na lewą stronę, zmieniając mu znak, i przerzucam liczbę minus 2 na lewą stronę, zmieniając znak na plus 2. Potem zostaje znak mniejszy i po prawej stronie zostało 0. Pozostaje nam redukcja wyrazów podobnych. Jedyne wyrazy, które możemy sumować, to są te dwa. Pozostałe przepisujemy oczywiście w odpowiedniej kolejności. Najpierw x w kwadracie i jest taki wyraz x kwadrat. Potem właśnie te dwa wyrazy z x dadzą nam jeden wyraz plus 3x. No i zostaje liczba plus 2, mniejsze od 0. I rozwiązujemy tę nierówność. Najpierw wypiszemy sobie współczynniki a, b i c. Współczynnik a to jest ta liczba stojąca przy x kwadrat, czyli dla nas a wynosi po prostu domyślna, to jest liczba 1. B jest to liczba stojąca przy x, u nas to jest 3. I c to jest liczba wolna, dla nas to jest 2. Aby rozwiązać nierówność, obliczamy wyróżnik trójmianu kwadratowego, czyli delta. Zgodnie ze wzorem b kwadrat odjąć 4ac mielibyśmy, wstawiając 3 do kwadratu odjąć 4 razy 1 i razy 2.
3 do kwadratu to jest 9 i tutaj z tego całego mnożenia wyjdzie nam odjąć 8. I delta wynosi 1. Delta jest dodatnia, co nam wskazuje, że będą dwa pierwiastki x1, x2. Wcześniej deltę musimy spierwiastkować. Pierwiastek z jednego to jest oczywiście 1. I wyliczamy te dwa pierwiastki x1, x2 zgodnie ze wzorami minus b minus pierwiastek z delty przez 2a. No, posiłkując się tym, co mamy, będzie minus 3, to jest minus b, odjąć pierwiastek z delty, czyli odjąć 1, przez 2a, czyli 2 razy i tu mamy 1. Minus 4 u góry, 2 razy 1 to jest 2, no to pierwszym pierwiastkiem jest liczba minus 2. Drugi pierwiastek, bo powiedzieliśmy sobie, że wyjdą 2, zgodnie ze wzorem minus b plus pierwiastek z delty tym razem przez 2a, czyli minus 3, ale teraz plus 1 przez 2 razy 1. U góry ta suma wyniesie minus 2, na dole jest to dwójka i uzyskamy minus 1. Mamy dwa pierwiastki. Teraz, gdyby zamiast znaku mniejszy był znak równa się, czyli równanie kwadratowe, to dokładnie te dwie liczby byłyby rozwiązaniem równania kwadratowego. Ale to jest nierówność. Wtedy rysujemy sobie oś liczbową, zaznaczamy te dwa pierwiastki na osi, to są te miejsca zerowe, w kolejności minus 2, a tu będzie minus 1. Tu przy liczbach ujemnych nie wolno się pomylić w kolejności. I teraz przez te dwa punkty na osi przechodzi wykres funkcji kwadratowej, a wykresem funkcji kwadratowej jest oczywiście parabola. Ponieważ a jest dodatnie, no to parabola ma ramiona skierowane do góry, czyli wykres mniej więcej wyglądałby tak. Parabola przechodzi przez te dwa punkty na osi. I ponieważ nas interesują znaki, jeżeli wykres jest nad osią, to jest domyślna oś x-ów, to wtedy są plusy. Tu jest nad osią i tu jest nad osią wykres. Jeżeli wykres jest pod osią, to tam są wartości ujemne.
No i teraz bardzo istotna rzecz, patrzymy się, czego my tak naprawdę szukamy. Tu piszę, że wartości tej funkcji kwadratowej mają być mniejsze od zera. Skoro mniejsze, to muszą być ujemne. A ujemne kojarzą nam się ze znakiem minus i minusy są pomiędzy liczbą minus 2 i minus 1. Jest tylko jeden problem. Czy będzie przedział otwarty, czy domknięty. Minusy to jest pod osią. Dla minus 2 wartość jest 0. Wartość 0 nie jest wielkością ujemną. Dla minus 1 wartość jest 0. 0 nie jest wielkością ujemną, a zatem rozwiązaniem nierówności jest przedział otwarty od minus 2 do minus 1. I to jest rozwiązanie tej nierówności kwadratowej, która była podana.